No. Stanęliśmy na stacji, przeczyściliśmy szybki. A on co? A on co? Co jest?
Nie zapiąłem.
O!
Podaj.
Tu też. No. Przeczyściliśmy szybki. No jedziemy dalej. Nasza trasa właśnie polega na tym, że są takie boczne trasy, no i przejeżdżamy przez jakieś miasteczka. No i to było jedno z tych następnych miasteczek. Też takie małe, starsze. Bo to trochę daleko od Chicago. Dużo tu motocykli, głównie choppery, Harley'e, czy jak na to się mówi. Kurde, gumy żuję mi źle mówić. No, to jest śmieszny domek. O Jezu. No jedziemy dalej, nie? Lewa była. Nigdy tu nie jechałem. Podjadę zobaczyć, co tutaj jest. Myślę, jakiś zakręt widzę. Karki. O, tu chyba nic nie ma ciekawego. Nie, tu nie ma nic ciekawego. Myślałem, że jakaś fajna droga. Jakaś kurwa, nie wiem, trociny jakieś. A jeszcze tu podjedźmy. O, to po prostu dojazd jakiejś chuj wie czego, że tak powiem. No fajna woda. Wjeżdżamy na ten most. O, to dobre miejsce do stantu by było, jakby było odkurzone. Nic tu nie ma.
A może tu pojedziemy? <laughs> Musi być ciekawy widok. Mogę się mylić. Też tu nic nie ma. O, to w sumie tamtędy mogliśmy objechać. <clears throat> Jedziemy na most. No naprawdę na tej R1 to wygląda jakiś kurwa motherfucker, taki przechuj. <laughs> W tym kombinezonie. Jedziemy dalej. Piękna rzeka, duża. Ale na moście też piździ ładnie. Tu jest dobry zakręt. Chyba się wkurwili. W sumie nie chciałem też odpierdalać. Chciałem sobie na kolano dać, ale... No i tu jest jakiś ten boat launch, inaczej... Przystań, może przystań, tak. Na łodzie. Jedziemy dalej naszą traską. Szkoda, że jeszcze nie ma tak słońca wysoko, tak. Powiem, że na tym GoPro trochę się zawiodłem, bo YouTube coś zmienił, kurde, w ustawieniach. Po zuploadowaniu właśnie filmiku, po wrzuceniu na YouTube, tak się pierdoli jakość. Właśnie wtedy, kiedy jest dużo drzew, mało słońca, tak się pierdoli jakość, tak jakby YouTube... Jeszcze wam powiem, że jak zrenderuję ten filmik na komputerze, jest wszystko zajebiście, ale jak już wrzucę na YouTube, to jest masakra. Już mniej więcej wiem, jak to naprawić, ale YouTube sobie coś nie daje rady właśnie. Z tym, z GoPro, przeważnie z GoPro, bo z tej drugiej kamery no to jest idealny obraz, ale z GoPro jest naprawdę chujowo.
Muszę coś z tym zrobić, bo te ostatnie filmiki, co wrzucałem, to masakra. Jest jeszcze opcja, że będę nagrywał w Protune. Protune to jest taka opcja w GoPro, gdzie nagrywa tak jakby w takim zaśniedziały obraz, taki w ogóle nieostry. Później to trzeba wszystko sobie poustawiać samemu w komputerze, ale wtedy jest dużo lepsza jakość, także dzisiaj to wypróbuję nawet, ale to później jak będę wracał, to zobaczycie, jaka jest różnica. Kurwa, ja na szóstce w zakręty wchodzę, masakra. Przeważnie na trójce wchodzę albo czwórce. Tutaj żeby nam się kolega Tomek nie wypierdolił, bo ten zakręt jest długi, a takie długie są takie dosyć zdradliwe. Nagrywam no w ogóle? Nagrywam. <laughs> Zawsze się boję, że nie nagrywam. Ale zapierdala. Uuu. Czekamy na Tomka. No i to też mógłbym zapierdalać, ale nie, mnie to nie jara, wam powiem. Nie jara mnie w ogóle. W wypadku z sarną jestem dużo mądrzejszy, jeżeli chodzi o takie proste między lasami. Przecież jakieś trzciny, habazie to chujowo było się tu rozjebać. Mam nadzieję, że ten kożuszek niby nie jest do końca potrzebny, bo mikrofon jest w kasku. Także mam nadzieję, że to nie będzie aż tak źle. Ja pierdolę na zakręcie, no nie no. Teraz to mnie zadziwił, wam powiem. O. Zawsze jak jedzie jakieś auto, to zwalniam. Zwalniam dlatego, że może to być zawsze policja. Mają pełno nowych samochodów wszędzie. I to różnorakie samochody, także ciężko rozróżnić. Lewa. O.
Ogólnie stop. Tutaj będzie stop. Muszę go opierdolić. Ty uważaj trochę! Ty uważaj trochę, bo nie znasz trasy. Jedziemy dalej. O, tu też będzie stop. Jak widzicie, znak pokazuje, że będzie stop, no nie? W Polsce raczej tego nie ma. Jedyną redukuję. I hamuję do końca. A tu se traction włączę. Powiem wam, że lubię na tym traction jeździć. Tu ja poprowadzę chłopaków. Tutaj sobie legalnie wyprzedzimy. I tu jedziemy pod górę. Jeszcze trzeba będzie wyprzedzić. Jedna z lepszych dróg tutaj.
Nie, to już... Uwielbiam takie. Uwielbiam. Jak nie ma zakrętu, to jadę wolno. <laughs> Dobra, musimy poczekać na Tomka teraz. Zawrócę po niego. O, jedzie. Martwię się, bo on po zakrętach nigdy nie jeździł jeszcze. Także... I tutaj zacznie piździć, zaraz będzie znowu otwarta przestrzeń.
Bardzo mili ludzie tutaj są. O, policja jedzie. Pewnie po nas. <laughs> Nikt mnie nie lubi dzisiaj. <laughs> Dobra, to wyłączam, bo prosta to. Nie ma nic.